Wczoraj mówiliśmy sobie o dwóch księgach Samuela, które tak naprawdę są jedną księgą, tylko dla nas podzielone na dwie części, żeby nam łatwiej było je czytać, w których głównym tematem jest problem dziedzictwa i tak naprawdę to przesłanie, że czasami lepiej kogoś wydziedziczyć, niż przekazać w ręce swoich dzieci, które nie potrafią dobrze korzystać z tych darów. Tak jak Samuel przekazał swoje królowanie, swoje prorokowanie nie swoim dzieciom, które się do tego nie nadawały, ale przekazał to Natanowi i Gadowi, którzy dalej czcili Pana Boga. I między innymi też było mowa o tym, że prawdziwe królowanie będzie polegało na tym, że król musi być posłuszny Panu Bogu, tak samo jak lud będzie posłuszny Panu Bogu. Że to, co będzie łączył króla z ludem, to jest jeden Bóg, do którego się zwracają. Czy jednak oznacza to, że Izraelici się tego trzymali? Niestety, syn Dawida, Salomon, chociaż na początku jest jeszcze przedstawiony jako wielce mądry król, który buduje nam świątynię, pierwszą świątynię, to im dłużej żył, tym bardziej dał się zwieść różnym obcym naukom, dał się zwieść swoim żonom i w ten sposób już nie był taki wierny Panu Bogu. Królestwo się rozpadło na dwie części, na północne i południowe, na Izrael i na Judę. I dzisiaj będziemy chcieli troszeczkę bardziej się przyglądnąć Izraelowi, północnemu królestwu, to znaczy to królestwo, które będzie miało swoją siedzibę w Izraelu, takie miasto, trzeba odróżniać od nazwy tego państwa, i które będzie dalej się formowało jako Samaria. I teraz pojawia się król Achab. Dość dużo o nim mówi Księga Królewska. Kolejne dwie księgi, które mamy w Piśmie Świętym. One już nie są utworem dwóch proroków, jak mieliśmy to do czynienia z Księgą Samuela. I z tego powodu są bardziej kronikarskie, opowiadają nam o kolejnych królach. I wtedy, kiedy nam wspominają o Achabie, mówią, że miał żonę Izabel, która bynajmniej nie należała do takich żon, które prowadzą do czegoś dobrego. Ona była z innej krainy, więc w szczególny sposób czciła Baala, króla, który był odpowiedzialny za dobrą rolę, który był odpowiedzialny za obfitość taką rolną. I z tego powodu ona wprowadzała swoich proroków, ona wprowadzała swoich kapłanów, uznając, że jeśli będziemy czcili Baala, to wtedy tym bardziej będzie nasza ziemia obfitowała. Jednak tak się okazało, że zamiast obfitować nie było, przez długi czas nie było ani kropli wody. Była susza, która dotknęła całą krainę.
Więc, ale Izabel bynajmniej z tego powodu nie zaczęła wątpić w wiarę swoich bogów, ale dalej brnęła w tą stronę, dalej była im wierna i z tego powodu prześladowała wszystkich, którzy sprzeciwiali się temu. I między innymi jednym z tych proroków, i to jest główny temat dzisiejszego dnia, to jest Eliasz. Eliasz, który się sprzeciwiał tym wszystkim prorokom. Ale z tego powodu, że tak samo był prześladowany przez Izabel, to ten, który pochodził z Królestwa Północnego, musiał uciekać za granicę, na północ, w stronę Libanu, w stronę Sydonu, gdzie przez jakiś czas żył u wdowy, która tak samo była dotknięta suszą, która także miała taką perspektywę, że już wszystko jest stracone, u niej żył i przez ten czas, kiedy Eliasz u niej był, przez cały ten czas nie zabrakło ani oliwy, nie zabrakło chleba, także mogli sobie jeść, mieli co do picia. Jednak dochodzi do tego takiego ostatecznego starcia, w którym się spotykają Izabel z Eliaszem. To są ci dwaj, którzy sobie naprzeciw stoją i to na górze Karmel. Tej górze, która także jest tym momentem, do którego zwracają się karmelici, bosi, zakon, który właśnie nawiązuje do Eliasza. Więc na górze Karmel stoją po jednej stronie 450 proroków Baala, a po drugiej stronie mamy jednego proroka Jahwe, to jest Eliasz. Jedni starają się, żeby składać ofiarę, robią taką próbę, po której stronie jest Pan Bóg. Jedni starają się, żeby składać ofiarę, ale nie podpalają tą ofiarę, a drugi Eliasz po drugiej stronie także składa ofiarę. Po tym, jak przez pół dnia ci prorocy Baala nie są w stanie poprosić swojego Boga Baala, żeby przyjął tę ofiarę, żeby ją rozpalił, ostatecznie Eliasz podchodzi. Mało tego, że mówi, że Pan Bóg rozpali tą ofiarę, to jeszcze oblewają ją wodą. Wodą, która w czasie suszy ma swoją wielką wartość. Więc mimo wszystko każe, żeby oblewać tą ofiarę wodą, żeby ona była naprawdę przesiąknięta, żeby nikt nie miał wątpliwości. I potem, jak krótko się modli, przychodzi ogień, który bierze tą ofiarę do siebie. I mogłoby się wydawać, że to jest wielki triumf, wielki triumf Eliasza. Że od tego momentu już nie ma wątpliwości, po której stronie należy stać. Jednak Izabel bynajmniej się nie nawraca, ale wręcz przeciwnie, zaczyna jeszcze bardziej prześladować, w szczególny sposób teraz Eliasza.
I to, co jest dla nas interesujące i nad czym chciałbym się troszeczkę zatrzymać, to jest reakcja Eliasza na to wszystko. Eliasz zamiast teraz szukać wojska, zamiast teraz stawiać czoło Izabel, to on tak naprawdę ucieka. Ucieka najpierw w stronę troszeczkę w stronę Judy, potem do Horebu, do góry, na której Mojżesz się spotykał z Panem Bogiem. I są to takie znamienite słowa, w których on mówi, że nie warto już dalej żyć. Panie Boże, odbierz mi moje życie, bo sam widzisz, jak wszystko się rozpada. Potem Pan Bóg mu mówi, jedz i pij. I potem jak drugi raz mu to mówi, to idzie na wielką drogę właśnie do góry Horeb, gdzie się spotyka z Panem Bogiem. Tam jest trzęsienie ziemi, jest wielki, jest ogień. Wszystko, co jest wielkie, a Pan Bóg nie przychodzi w tych wielkich sprawach, tylko w lekkim powiewie przychodzi do Eliasza. I znowu się pyta, dlaczego tutaj przyszedłeś? I znowu Eliasz mówi, Panie Boże, widzisz, jak to wszystko się dzieje. Ja nie widzę się na siłach, sam jestem grzeszny, dlatego daj mi odejść. I teraz mogłoby się wydawać, że to jest Eliasz, który doświadcza zwątpienia. To jest Eliasz, który nie ma takiej ufności wobec Pana Boga. Jednak jeśli dokładnie zwracamy uwagę na słowa użyte przez niego w rozmowie z Panem Bogiem, tam nie ma w ogóle mowy o tym, żeby jakkolwiek wątpił w istnienie Pana Boga. Nie ma tam w ogóle wątpliwości co do tego, że Pan Bóg jest wielki. Ale to, co nam pokazuje Eliasz i co jest jakby takim sednem tego doświadczenia, to jest małość jego samego. To jest grzeszność jego samego, która go tak bardzo dotyka, którą sam sobie doświadcza, że w szczególny sposób wtedy, kiedy stanął przed tymi 450 prorokami i zwyciężał, to tym bardziej doświadczał, jak bardzo jest niegodny, żeby stanąć w tym miejscu po stronie Jahwe. Tak naprawdę Eliasz jest dla nas przykładem niesamowitej pokory. Pokora nie polegająca na tym, że uważa, że nic nie jestem w stanie zrobić, bo Eliasz ma świadomość tego, co się wydarzyło na górze Karmel. On jest w stanie sobie uświadomić, jakie wielkie znaczenie miał ten znak dla wszystkich, którzy byli tam wokół niego. Ale pokora to jest stanięcie w prawdzie. I Eliasz sobie uświadamia, jak bardzo w tym wszystkim jest jeszcze taka miłość własna, taka chęć, żeby zaistnieć, taka chęć, żeby jeszcze się pojawiać na arenie Izraela. I to go najbardziej przeraża. Przeraża go to, że bardziej szuka samego siebie niż Pana Boga.
I dlatego jest to tak znamienite, że ten zakon, który się odwołuje do Eliasza, ten zakon, który odwołuje się do tej góry, w której było to starcie, że karmelici dali nam takich wielkich świętych, jak choćby ci dwaj mistrzowie, uznawani w XVI wieku za mistrzowie mistyki, że święta Teresa i Jan od Krzyża, że ci dwaj właśnie byli w zakonie karmelitów. I oni doświadczają to samo. Oni doświadczają to, jak bardzo Pan Bóg jest w stanie oczyścić serce człowieka, nie przez to, że będzie się domagał wielkich postów, nie przez to, że będzie się domagał wielkich ofiar, które będą składać w imieniu Pana Boga, ale przez to, że ich wprowadza w tak zwaną noc ciemną, w doświadczenie, w którym można tylko ostać się, jeśli się będzie trwało przy ufności Pana Boga, ponieważ człowiek doświadcza, że kiedy tylko będzie ufał swoim własnym siłom temu, że będzie w stanie właśnie spełniać jakieś uczynki, jest w stanie podjąć się jakiejś modlitwy, jest w stanie ofiarować cokolwiek z siebie, że jeśli człowiek się na tym będzie opierał, to tak naprawdę nie ma ufności w nim do samego Boga. I to jest niesamowicie trudne. To jest niesamowicie trudne i to jest etap w życiu duchowym, jeśli nawet tego nie posmakujemy, to musimy wiedzieć, że jeszcze mamy długą drogę przed sobą. Jeśli nie doświadczamy tej trudności, którą doświadcza Eliasz w tym, żeby całkowicie wyzbyć się z tego wszystkiego, do czego jesteśmy przywiązani, żeby tylko trzymać się Pana Boga, to jeszcze jesteśmy daleko w drodze do doskonałości. Ale nie zniechęcajmy się tym. Nie zniechęcajmy się tym, że jeszcze dużo jest przed nami. Ale patrząc na takiego Eliasza, patrząc na takich świętych, wiedzmy, że oni zaczęli także z bardzo prostego życia. Oni także przeszli z takiego doświadczenia czasami byle jakości. Święta Teresa od Jezusa, kiedy przyszła do zakonu, bynajmniej jeszcze nie była świętą. Ona przyszła do zakonu, kiedy jeszcze była bardzo przywiązana do różnych historyjek rycerskich, była przywiązana do różnych takich, można by było powiedzieć, romansideł. W naszych czasach chętnie by sobie oglądała, czy to internet, czy to telewizję. I tak było w zakonie. I żyła w tym zakonie kilka lat. Aż doszło do tego momentu, w którym nagle zrozumiała, że takie życie nie ma sensu.
Że nie ma co dalej pójść taką drogą. I to jest ten moment, w którym zmienia się jej życie radykalnie. I zaczyna najpierw sama żyć niesamowitą taką ascezą, w której jest w stanie wszystkiego Panu Bogu oddać, w której dla Pana Boga wszystko robi. A kiedy już przez kilka lat trwa w takiej gorliwości dla Pana Boga, nie ze względu na to, że chce się Jemu przypodobać, ale z tego powodu, że tak bardzo jest przeniknięta miłością do Niego. Wtedy właśnie Pan Bóg zaczyna w niej ten ostatni, najtrudniejszy etap w tym oczyszczeniu, w tej pokorze, którym jest ta noc ciemna. Także każdy z nas ma jeszcze tę drogę przed sobą. Nikt nie musi się przejmować, kiedy jeszcze widzi, że daleka droga przed nim, ale trzeba tak jak święta Teresa zacząć od tego, co jest istotą. Pokochać Pana Boga z całego swojego serca. I kończąc, wspomnę tylko, znowu mamy ten problem. Eliasz, taki wielki prorok, ma dobrego ucznia, Elizeusza, który wiele takich tajemnic zostawia dla siebie, który nie koncentruje się na cudach, które robi Eliasz, ale koncentruje się na tym, co wewnętrznie w nim się dzieje, bo to jest naprawdę istotne. O uczniach Elizeusza niekoniecznie możemy to powiedzieć, ponieważ to, co nam przekazują Elizeuszu, to w pierwszym rzędzie są wielkie cuda, które on uczynił. I to jest właśnie skierowanie się znowu nie na tym, co wewnętrznie w nas się dzieje, co jest najważniejsze, ale na tym, co może robi wielki efekt na tym świecie. Ale dla wewnętrznego życia jest drugo, trzecio, czwartorzędne. I Elizeusz, chociaż sam i szedł śladami Eliasza, to już jego uczniowie nie zapisali nam to, co jest najbardziej istotne. A z kolei po drugiej stronie Achab i Izabel dostali swoją karę. Achab jeszcze nie za życia, tylko za życie swojego syna, ponieważ ciągle tak lawirował od Izabel, swojej żony, do Eliasza. Tak nigdy nie był zdecydowany i dlatego jeszcze się ostał przez jakiś czas. 15 lat życia dodatkowego dostał od Pana Boga, bo jego o to poprosił. Ale już za życia jego syna jego panowanie się kończy, Izabel też zostaje zamordowana, przychodzi Jehu. Ale Jehu, pomimo tego, że jest właśnie chwalony przez Pismo Święte, że zaczyna walczyć znowu z Baalem, zaczyna walczyć z tym kultem, który jest mu oddany, to jemu brakuje tej cechy, która tak bardzo jest podkreślana, albo która jest tak przedstawiona u Eliasza. Brakuje mu tego zaufania i tej pokory. Zaczyna budować na swojej własnej na swojej własnej pysze, co powoduje, że zamiast odbudować Królestwo Izraelskie, coraz bardziej traci siłę. Dlatego niech ten dzisiejszy dzień będzie dla nas zachętą, abyśmy nie szukali wielkości tego świata, nie szukali wielkich cudów, nie szukali wielkiej zewnętrznej przemiany w naszym życiu przez naszą modlitwę, ale żebyśmy szukali tego, co jest najważniejsze, co jest najbardziej istotne, a mianowicie tą wewnętrzną przemianę, która dokonała się w Eliaszu, która jest bolesna, niesamowicie bolesna, bo nas wydziera z tego, do czego jesteśmy tak bardzo przywiązani, że nawet już nie zauważamy, jak bardzo nie potrafimy żyć pewnymi rzeczami, które stały się częścią naszego życia. Ale tego Boga, który nas każdego na swoim etapie wprowadza to doświadczenie, które nas coraz bardziej swoją miłością oczyszcza, który nas spala tą swoją miłością. Tego Boga teraz do Niego się zwróćmy z wielką ufnością, że będzie nas wspierał w tych trudnych doświadczeniach, które stoją przed nami, który będzie nas prowadził swoją miłością. Tego Boga teraz, do tego Boga zwróćmy się teraz naszymi prośbami.